W poniedziałkowym meczu La Liga Villarreal Mallorca obie drużyny przeprowadziły po 6 zmian. Czy to jest w ogóle zgodne z przepisami? Przepisy mówią jednoznacznie. Drużynie przysługuje 5 zmian w maksymalnie 3 sesjach z wyjątkiem przerwy. Dlaczego więc tutaj było to dozwolone? Wszystko przez kontuzję. W 81 minucie obrońca Majorki Martin Valjent zderzył się z piłkarzem gospodarzy Alexem Baeną. Potrzebował pomocy medycznej, która stwierdziła, że jest podejrzenie wstrząśnienia mózgu. No i właśnie, kiedy mówimy o kontuzji głowy, szósta zmiana jest zgodna z przepisami m.in. w La Liga czy Premier League. Wszystko w trosce o zdrowie piłkarzy. Ten przepis eliminuje ewentualne przymuszanie do dokończenia meczu przez poszkodowanego gracza. Co więcej, także rywal może dokonać szóstej zmiany, żeby nie dochodziło do nadużyć. Zresztą takich przypadków było więcej, m.in. w październikowym meczu La Liga Betis Osasuna czy w sierpniu w Premier League w spotkaniu Tottenham-Leicester. Oczywiście szósta zmiana jest dozwolona w dogrywkach. Trenerzy korzystali z tego przepisu już na Mistrzostwach Świata 2022, a ostatnio Real Madryt i Celta Vigo w meczu Pucharu Króla. Do 1958 roku nie można było dokonywać żadnych zmian. Od 2020 jest ich standardowo 5, a w szczególnych przypadkach nawet 6. Ale to dobre regulacje, bo dziś meczów jest zdecydowanie więcej, a jej intensywność o wiele wyższa. Jeśli chciałbyś więcej takich ciekawostek, koniecznie zaobserwuj mój profil.